Jesteś niedostępna, dlaczego to mnie nakręca? Taka seniorita, choć napijemy się drinka. Nie muszę stać w kolejce do ciebie, jesteś piękna. Zostajesz dzisiaj ze mną, nasza będzie fiesta. Jesteś fajna, fajna, fajna. Proszę dla mnie zatańcz, zatańcz, zatańcz. Zabieram cię ze sobą, uwiodłaś mnie. Jak ty to robisz, my baby girl? Mokra robi się twoje ciało na górze. Zaczaruję swoją różdżką jak Harry Potter. Ven señorita que te voy a enamorar. Todo te lo voy a dar, no mi vas a olvidar. Santo Domingo, plaża gorąco, drink z parasolką, ty niunia ze mną. Aj, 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 moja mamacita. Jesteś taka fajna, fajna, fajna. Proszę dla mnie zatańcz, zatańcz, zatańcz. Jesteś taka fajna, fajna, fajna. Proszę dla mnie zatańcz, zatańcz, zatańcz. Jesteś taka fajna, fajna, fajna. Proszę dla mnie zatańcz, zatańcz, zatańcz. Jesteś taka fajna, fajna, fajna. Proszę dla mnie zatańcz, zatańcz, zatańcz. Jesteś samotna, więc obejrzyj się. Popłyniesz jachtem tam, gdzie tylko chcesz. Wiem to na pewno, wiem to, że tylko ze mną. Ty będziesz Julią, ja będę twym Romeo. Jak w filmie coś pięknego. Chcę być z tobą, razem szybciej płynie czas. Chyba uzależniony jestem od ciebie, skarbie. Wyglądasz pięknie, eres mi alma, tylko dla mnie. Niby zwyczajnie, to jest nienormalne. Chcę dotykać twoje ciało, dać buziaka i mieć zero zmartwień. Santo Domingo, plaża gorąco, drink z parasolką, ty niunia ze mną. Aj, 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 moja mamacita. Jesteś taka fajna, fajna, fajna. Proszę dla mnie zatańcz, zatańcz, zatańcz. Jesteś taka fajna, fajna, fajna. Proszę dla mnie zatańcz, zatańcz, zatańcz. Jesteś taka fajna, fajna, fajna. Proszę dla mnie zatańcz, zatańcz, zatańcz. Jesteś taka fajna, fajna, fajna. Proszę dla mnie zatańcz, zatańcz, zatańcz.